Tak, tak, wita nas piękna miedziocha. Siemaneczko, kochani. To jest mój stół do obierania kabli. A tu dostałem od Michała S. Dostałem paczuszkę i zabieramy się do oglądania. A już na wstępie zapraszam Ciebie do komentowania, subskrybowania i lajkowania mojego kanału. Jak to zrobisz, będzie mi bardzo miło. I co? Zapraszamy do dalszej części materiału. Dobra, zaczynamy. Tu jest tak. O kurde. Michał, rewelacyjnie zapakowałeś, widzę od razu. Tutaj dane personalne chowam. O kurde, no to jest, widać, że specjalista od pakowania. To jest tak. O kurde. A jeśli byście chcieli do mnie wysłać paczkę, nie ma problemu. Tam gdzieś będzie w opisie albo w komentarzu do mnie będzie mail, będą informacje. Także zachęcam do kontaktu. O kurde. Michał. No naprawdę, ja jestem w szoku. Zobaczcie. Nie, po prostu nie. Wow. Znaczy, tak. Owszem. Zapraszam w ogóle do Michała na kanał, bo Michał ma swój kanał raczkujący, więc liczę na wasze wsparcie do niego. I tak, zobaczcie. Piękne klucze, naprawdę mi się przydadzą. Zwłaszcza, że potrzebuję w kranie tam taką regulację przykręcić i tu będzie taki kluczyk na bank. Rewelacja, naprawdę Michał, mega. Rękawiczki. O stary, takie są takie dobre. Są i do tego, kurde, no fajnie. Dobra. <laughs> Czyżby kubek Mario? Zaraz zobaczymy. Tak, tak.
Nie no. Jak tu się spodziewałem, to będą jakieś rzeczy takie, wiecie, ze śmietników, no, które bardzo, bardzo lubię. Jak o tym wiecie. A tu są rzeczy nówki sztuki. O. No zobaczcie, no. Rewelacja. Super Mario. Dobra. Lecimy dalej. Oby to nie spadło. O! Śrubokręcik z bitami. To mi się na pewno przyda. Na pewno mega paczuszka. Oj tak, to mi się przyda. No naprawdę, wow. Torba rękawiczek. To jest tego nigdy za wiele. I gwóźdź programu. Piękny młotek. Hanon. Nie znam się na młotkach, ale czuję, że jest porządny. Naprawdę czuję, że jest porządny. I zaraz to zobaczycie wszystko tutaj na stoliczku. Momencik. No, jest tu już ułożone. I zobaczcie. Piękny młotek, rękawiczki, kubek i jeszcze raz rękawiczki, komplet bitów. Niesamowite. To wszystko jest idealnie dla mnie. Naprawdę wcelowałeś, Michał, niesamowicie. Jeszcze raz zapraszam na jego kanał. Bo naprawdę no, jestem mega wdzięczny. Nie wiem, co powiedzieć. Bo to naprawdę mi się wszystko się przyda. Wszystko po prostu. To nie to, żeby... <laughs> Nie no, jestem pełen podziwu, naprawdę. Dziękuję Ci serdecznie. Pozdrowionka dla Twojego małżeństwa, dla Twojej żony. Wszystkiego dobrego dla Was życzę. I wpadajcie wszyscy do Michała na kanał. Będzie link w opisie tego filmu. A tu jeszcze Wam pokażę 5 kg 705 deko miedziochy. No, trochę się naskrobałem. Nadrabiam zaległości do olimpiady. 100 kg złomu <laughs> miedziuchy do końca roku. Jak widać, wszystko jest oskurowane i okorowane tą właśnie korowarką. Raczej 90% tego, bo miałem tym nożem brałem też dużo, ale tu jak widać to na palcu tutaj mam spuchnięte, więc darowałem sobie. Ale powróćmy do Michała. W szoku byłem, że w ogóle no ktoś mi <laughs> chciał mi wysłać paczuszkę. Jestem niesamowicie wdzięczny. Naprawdę emocje moje nie są absolutnie udawane, bo no to się wszystko mi naprawdę przyda. Jestem jeszcze ciekawy, czy... Bo chyba to jest obrotowe, mi się wydaje.
Tak, też firma Hanon. Tak, Hanon. Tylko firma. Zestaw wkręcaków nasadowych z grzechotką. Ej, ja tak mówiłem właśnie, to z grzechotką właśnie. No, mega. A kubeczek? No, Super Mario <laughs> i Luigi. No i jeszcze tam jest Adrian. Muszę jemu kubek wziąć. Nie no. Mega, mega. Naprawdę jestem niesamowicie wdzięczny. Dobra, już się przynudzam, skrzypię jak nie wiem co. Sorki za mój głos, ale naprawdę trochę mi to w kość dostałem przez te leki, bo w ogóle nie ma tam co tam się smucić, trzeba brać się dalej do roboty. Hanon, Hanon, Hanon. I rękawiczki pewnie też, tutaj też chyba pewnie powinny mieć. Nie, nie, nie ma. Latex Red. Nie no, rewelacja. Michał, dziękuję, jesteś mega. Bardzo Ci dziękuję. No, bo już dziękuję po raz wtóry. Dobra, wszystkiego dobrego. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. A to tak wygląda z góry. <laughs> Siema. What doesn't kill you makes you smaller. Co się nie zabije, to cię zmniejszy. A tak w ogóle dajcie łapę, kto grał <laughs> Super Mario. Pozdrowionka.
Bo ja napisałam, że powiedział, że chcemy się zameldować, bo ja nie siły, nie? No i oczywiście żartuję i 31 haha, ale mam
Żona.
O.